Cześć, witajcie, z tej strony Krasek, a to jest kolejny odcinek z serii Młody Gospodarz w Farmingu 19 na mapie Mazowiecka Nizina. Przed nami Ursus, który będzie ciągał przyczepki dwie, ponieważ sobie dokupiłem, bo pieniążki zarobiłem z jednej przyczepy i za jedną przyczepę pszenicy kupiłem sobie drugą przyczepkę, a tu widać, że starsza, bo ma trochę zepsucia, ta jest nowiutka. Więc tak, RK, pszenica, będziemy teraz na dwa wywozić, bo trzeba odpalić, bo będzie szybciej. To po 6 wchodzi tu, bo jest cena taka, no była większa, 1222, ale myślałem, że pójdzie jeszcze więcej, dlatego a weźmy to, będzie szybciej trochę jechać. O te 2 kilometry na godzinę, ale to coś, zawsze to coś, że te przyczepy nie mają planek, tak. Dwie takie same. Jedziemy. No i będziemy... Czekajcie. Co ja zrobiłem? A, sprzedałem jedną przyczepę pszenicy i jak wracałem, kupiłem drugą przyczepę, no tamto. No i pojechałem i jeszcze wziąłem dwie przyczepy ziemnioka, bo 605 jest, to nawet dobrze. Chyba myślę, bo wczesna zima, no właśnie, zima nastała. Fajnie. Miałem coś miałem zrobić, ale nie pamiętam.
To tak, bardzo dziękuję za live'a, był super. Jak to oglądacie, to 2 dni temu był live. Zapis, więc można sobie obejrzeć go. Jak tam. No. Bardzo fajnie, film, fajna atmosfera. Nawet pierwszy w życiu raz dostaliśmy donata od Kacperka. Pozdrawiam cię, Kacperek. I wszystkich pozdrawiam, co byli na live'ie. Co ja tam będę? Kupimy sobie coś za to, za te piękne, piękne, piękne pieniążki. No bo za jedną przyczepę pszenicy to my dostajemy tak jak za dwie przyczepy ziemniaków. Jeszcze tam? Dobra. O, dobra, tak weźmiemy. Czy wszystko jest na prawa, prawa. Ile dostaniemy? 16 tysięcy oczywiście. Już mamy naciągnik. Ja się boję, że ten ciągnik będzie... Kurna, sobie nie dał rady. Bo oczywiście tu mowa o... A, dobra, kupimy go. O Ursusach Karasia. Bo tam był komentarz, żeby go kupić. To właśnie może kupimy sobie taki. Będzie... Kurde, a to ci co? Zderzyli się. Mają tak dużo. Ale to na każdej tutaj Na każdej mapie się, na kolonii też się pierdykańce strzelają. Jedziemy trochę szybciej. O, 29 jedziemy, a może 28. A to tyle.
No, to no, tamten będzie dobry do transportu, bo będzie więcej, chyba tam 42 na godzinę będzie jechał, to będzie git. Dwa razy prawie, no nie tak dokładnie, ale dwa razy więcej niż 60. Tutaj władze gminy odśnieżyły drogę. Z daleka to wygląda woda, jakby była zamarznięta, tak naprawdę nie jest. Ale chciałbym coś takiego zrobić, żeby była. Ale nie wiem. To jakby więcej śniegu spadło niż tam. No, tak to wygląda. Tu akurat nie odśnieżyłem. Ale musimy tak zrobić. To po śniegu Tu trzeba... O! Tu się... Z jakiej paki kierownica się brudzi? Od śniegu, jak ja nie wyszłem nawet. Jeszcze. Dobra. Tu wejdzie 16 po 6 i tak będą jeszcze dwie przyczepy tej pszenicy. Ja mam 44, 16. No. Będzie trochę. Kurde. Wyrobię się, gościu. Dobrze, że ustałeś.
Może tu przyspieszymy coś? Tak se myślę, bo tak jeździć i gadać to tam nie ma co. A za przyspieszyć to coś by było. Może w przyspieszeniu to puszczę.
Więc tak, to by było na tyle z tego wywozu. Widzieliście, tu się klika na R, aby i już się załadowuje z tej piwnicy. To taki ciekawostka, więc zostaw łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem oraz komentarz napisz. Więc do następnego, cześć!